Ja freestyluję teraz, nie.
Dobrze ci idzie.
Zajebiście.
A.
Zostawmy się solisto.
Dobra. Dobrze stoimy, jest wszystko ok, tak? Nagrałeś to? Mamy to? Dobra, to idziemy.
To kończymy.
<laughs> Siemanko wszystkim, witamy Was z kolejnej edycji targów FIWE. Oczywiście w Warszawie, a może pod Warszawą, w Nadarzynie, na targach Ptak Expo. Jak widzicie, za nami młodsze nasze wersje.
Za nami. <laughs> No dokładnie.
<laughs> Nie wiem, skąd oni wytrzasnęli te zdjęcia, Maniek.
Pewnie z kosmosu.
Albo z kartoteki.
To moje zdjęcie.
Ile lat temu było?
Marcin, to jest zdjęcie Tarzana w Albie, tylko zdjęte z komunii, z jego portfolio w
To moje zdjęcie 2 lata temu było, tak.
A, okej.
domu. <laughs>
No powiem wam, bo moje zdjęcie to chyba z 5 lat temu było robione, no ale...
No ale ładnie wyszedłeś, się cieszę.
No, ładnie, chodź. Dzięki za komplement.
Ale Mariusz, ty też ładnie wyszedłeś, powiem ci.
Młodo, młodo.
<laughs> Nie no, generalnie co możemy powiedzieć? Targi nie błyszczą zbyt jasno w tym roku, ale postaramy wam się pokazać, jak to mniej więcej wygląda, jakie mamy atrakcje i przeprowadzimy króciutką.
Trzeba powiedzieć jednym słowem, że Fitness Authority ratuje targi FIWE jak zwykle co roku. My to jesteśmy, nasze produkty
Dokładnie tak. Największe stoisko i Napalm Team podbija nie, Nadarzyn.
Ameryki. Nadarzem.
<laughs> Kolejną edycję targów.
Mamy nawet sporo atrakcji dla dzieci. Ja tak jak szczerze patrzę na tych maluchów, którzy skaczą z przeszkody na przeszkodę, łapią się tego wszystkiego po kolei, to szacun, że
Że im się chce.
są w stanie to zrobić, no bo chociaż ja jak byłem mały, też latałem po drzewach i po
Kurczę, no właśnie, po trzepakach co my robiliśmy.
To jesteśmy my, jak nasze żony wyjeżdżają na urlop.
trzepakach.
<laughs>
Mam coś dla ciebie, Mario, ty lubisz bling bling.
No proszę reklamę wypożyczalni?
Bieda, co? Ty wolisz grubsze.
No, nie ma dla mnie rozmiaru tutaj.
<laughs>
Mi się wydaje, że tutaj Mario byś mógł spokojnie wykupić całe stanowisko swoim jedną bransoletką na ręku. Nie bądź taki skromny. Widzę ten uśmiech twój.
Na targach odbywa się edycja zawodów Warszawska Granda, czyli generalnie jakieś mieszane sztuki walki, Tarzan, powiedz coś o tym.
Muay Thai tak zwane, Muay Thai nie jest to bliskie mojemu sercu, bo bardziej wolę MMA, ale jednak łezka się wokół kręci.
No powiedz mi, co oznacza ten jego sznur na głowie?
To ja nie wiem nawet.
Nie wiesz?
<laughs> Nie mam pojęcia.
To jest z tajskiego.
<laughs> Boksu, nie?
Tak, tajski boks.
Pamiętasz?
Oni to...
Tong Po miał chyba taki, nie?
Tak, oni to nakładają.
W krwawym sporcie, nie?
Tak. A to chyba jest jakieś oznaczenie, które dostał może gdzieś, wiesz, jakieś... Nie mam zielonego pojęcia.
Bo to jest taki fighter jesteś, nie wiesz?
Co?
No
Jaki fighter jesteś?
Ja się mówię MMA, MMA, nie wiesz.
właśnie. On jest freakiem, a nie fighterem. Dobra.
No.
Dobra.
Raz mu założę kimurę na szyję i się skończy.
<laughs> Tak.
Tyle.
Weź chyba drabinkę sobie byś musiał wziąć, żeby założyć tą kimurę.
Także nie brakuje emocji i mamy naprawdę kawał dobrego sportu.
Drabinka. Krzesełko sobie weź. Musimy ustalić jedno. Ty jesteś kulturystą i przy tym zostań.
No. I ty jesteś mieszaną sztuką walki.
A ja jestem pseudokulturystą.
<laughs> I przy tym zostań.
<laughs> I zostańmy przy tym, dobra?
No, dokładnie.
No.
Jebałbym im obu. Na raz dajcie mi. No jak miałbym siłę oczywiście, nie dzisiaj, nie? Mówmy się.
Mariusz, to jest ta sama zasada.
Jak nie?
Stoisz tu?
To stój.
To stój. <laughs>
No nie brakuje kolejnych emocji, bo na targach mamy eliminację do programu Ninja Warrior Ligi Europejskiej. Dokładnie nie wiem, co to jest, ale zobaczcie, małe dzieciaczki sprawnie pokonują sobie, akurat taka kategoria wiekowa, sprawnie pokonują sobie cały, cały tor. Tarzan, dałbyś radę?
Tak? No pewnie, że tak.
Tak?
On by się powiesił, to by nogami do ziemi dotykał.
Ja bym nie musiał chodzić do ziemi, tylko bym się tak trzymał i bym sobie chodził.
No.
Wy byście mieli większy problem oczywiście, no.
No ja nie będę oszukiwał, nawet nie próbuję, bo prędzej by sobie chyba barki ze stawów porywał, ale killer jest taki, że lubi takie wyzwania. Co, spróbujesz?
No, spróbuję, no.
Jutro, jutro.
Jutro. Jurek spróbuje.
Jutro pod chatą na drzewie, nie?
Tak, tak. U nich w domu to Ninja Warrior to jest nawet wieszanie zasłon w takim stanie. <laughs>
Każde podniesienie ręki do góry to jest Ninja Warrior.
Tak, dokładnie. No ale cóż, masa mięśniowa nie pomaga.
Stary, jak ja musiałem się wysilić i ten klejk podnieść z tego z góry tego. To był Ninja Warrior.
Kto go tam przesunął?
I spaliłem, patrzę na zegarku, a u mnie twoje tętno wzrosło, Mariusz, uspokój się.
Mariusz, uspokój się.
Ja tego. Ojej.
Maniek, jak widzicie, tryska energią.
Tryska, energia, entuzjazmem, czym chcesz.
Tak. Także może później uda nam się spróbować gdzieś tutaj polatać, pokicać po tym torze.
My będziemy tutaj z Mariuszem komentować ich poczynania.
Już Marcin, patrz, Marcin już się do wody wwalił. W wodzie jesteś!
Parzy, parzy, parzy!
Upadłeś już.
Mamy tutaj teraz, zobaczcie, zawodnika Pro Ninja Series, finalistę. Zobaczcie, to jest dopiero.
Dla mnie to już jest Ninja Warrior. O, dobra.
O kurwa, to jest najlepsza maszyna na dupę. Gdzie się zeruje? Najlepsza maszyna na pośladki.
Na pośladek, nie?
No, ja to zrobiłem.
Dla kobiet i dla mężczyzn również, nie?
Tak, tak. No.
Bo co jest najważniejsze na scenie?
Ostatnio widzieliśmy, Mariusz ma tyłeczek zacięty,
Właśnie o tym
No niczego sobie, nie?
nie? Niczego sobie.
Takie orzeszki.
mówiłem na tam.
<laughs>
Byłem w Revive. Ta maszyna była.
No, rewaj.
To na tej właśnie, na tej maszynie, na takiej robi, jak on?
A pamiętasz z jakiej firmy?
Nick Walker.
A pamiętasz z jakiej firmy?
Nie.
Nie. Tam chyba z Hammer Strength, z tego, z Arsenal Strength.
Nie, nie. Możliwe, ale to jest maszyna, to jest kozak.
Ale widzicie, mamy już u nas. <laughs> Także Ameryka w Polsce.
No.
Dopłynęło.
Dokładnie.
Tego mi brakowało właśnie.
A widzicie, co my tu mamy za plecami? Coś, co Tarzan lubi najbardziej, czyli lody proteinowe. Jak to on ostatnio stwierdził? Ani razu nie podjadał na prepie, Tarzan.
Kto? Tak, tylko batonika zjadł jednego, jednego cukierka, jedną nektarynkę.
Ani razu. <laughs> Ale nie, najlepsze to jest to, słuchajcie, że on gada, nie, ja się trzymam w 100% i ja nic nie podjadam.
Wczoraj zjadł 5 batoników taki mały.
A jak go zaczynamy pytać, to się wysprzęgla ze wszystkiego.
Tak.
Powoli.
No bo dzisiaj, ale trzeba powiedzieć, że dzisiaj rano w toalecie dostał reprymendę świeżak i mam nadzieję, że od starszych kolegów się trochę ogarnie, nie?
<laughs> A, no.
I nauczy, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Ale to była taka rozmowa rodzicielska.
To dokładnie.
Ja widziałem, że się zbierali we dwójkę do tego.
A
Mariusz to zaczął jako ten gorszy rodzic. Później przeszedł Marcin i mówi, dobrze, że mu powiedziałeś.
Marcin doszedł, tak.
<laughs>
No to skróćmy to, o co chodziło dzisiaj w toalecie.
W łazience przed lustrem.
Tam Tarzan w łazience, Tarzan brodę układał, ja coś tam jeszcze.
Było przypinka przed lustrem. No i
I ja mówię do Tarzana, że jeżeli chce wytrwać w prepie, to jako starszy kolega, który tam 11 lat już ma startu za sobą, to sugeruję wytrwać w rutynie, bo jeżeli zaczynamy podjadać, wchodzimy w jakieś głupie nawyki, I później te nawyki nam zostają, gdzieś tam tutaj skubnę, tu skubnę, a te kalorie rosną cały czas.
Tak, tak, i tego, co najlepsze, tego się nie zauważa.
No tak, no.
Tak, tutaj troszeczkę, tu mleczka do kawy, nie? A spalę, nie? No i tak się zbiera, zbiera, zbiera.
A pamiętasz mleczko do kawy, jakie są w USA? Masz mleczko zero fatu, zero cukru, a jest i na przykład o smaku karmelowym.
No, zero. No jak... A znalazłeś, jak ci wysłałem bitą śmietanę.
Ojej. No nie, no kurwa stary, ja powiem ci tak, po zawodach nie jadłem słodyczy, tylko tak o zrobiłem. I to śmietanę zero kalorii, tak o.
<laughs> 0, 0. Zero kalorii, zero węglowodanów.
I każdy mówi, pewnie ona w ogóle nie jest podobna do tej prawdziwej.
Ty, identyczna.
Jest identyczna. No. Ja nie wierzę, nie wiem jak oni to robią, ty.
To też nie wiem.
Że
Ja normalnie wafle ryżowe waliłem bitą śmietaną i myślałem.
ty, ale kawę rano, jak ja sobie robiłem u ciotki, kupiłem sobie to mleko, to chyba nawet Starbucksa można chyba kupić, nie?
Tak.
Nawet Starbucksa jest.
Tak.
Zero kalorii, jest smak normalnie żywego karmelu, do tego dodajesz lód i kawę, wychodzi taka kawa mrożona, że tego słodziutka, jest tak słodkie to coś, ale bajka.
Zero kalorii, ten taki karmelowy syrop.
No.
No ale wiesz, oni nie mogą,
Ale ty nie możesz.
Nie, no możemy, gdyby to było u nas dostępne, ale ty,
to co, killer, próbujemy lody proteinowe?
Próbujemy, próbujemy.
Marcin, ale tak naprawdę, jak oni mają łatwiejszego prepa od nas, nie?
Próbujemy. No tak, tak.
Tam jest tyle możliwości, my takich nie ma możliwości.
Wchodzisz do tego, do Walmartu i masz tyle produktów zero.
Tak. Co jeszcze zero, uwaga? Mozzarella.
Tak.
Mozzarella zero. Ja sobie robiłem normalnie zapiekanki, bułeczka świeża, żytnia, na to kurczak i mozzarella zero kalorii. I smakuje no trochę jak wiór, <laughs> ale kurde, umówmy się, na prepie to jest dla mnie był piękny ser.
W tym momencie smakowała.
Oni nie mogą, a my jedziemy spróbować.
Ja już się kurwa nie odzywam. Ale wziąłem sobie to do serca.
No i dobra.
Ja dzisiaj jeszcze nic nie zjadłem.
No w ogóle, nie? To jest przez 3 dni w ogóle zero jedzenia, nie?
Czekoladowy brownie, ciasteczko, exotic chili wanilia
Mhm.
I idę stąd, bo życie nie ma sensu.
i biała czekolada z truskawką.
Ja biorę ciasteczko.
A jest to zero cukru, zero
Oni nie mogą.
Jak ty się kurwa przygotowywać?
kalorii?
A ty który wybierasz?
No to ja pójdę w owocowy.
Chodź Mariusz, oni są słabi.
Tak.
Tak, na Olimpie nie dojedziesz z takimi lodami w ręku.
I z takimi kolegami.
Z takimi kolegami i z takimi lodami na Olimpie nie dojedziesz. Ale zapachniało. To chyba najlepszy catering w Polsce, co?
Chyba zapachniało tak, no.
Zapachniało takim, nie?
Ale głodny, ja się głodny zrobiłem, nie wiem jak wy.
Ale no. Za nami macie stoisko Fit Diety, z którą współpracuję, mogę się przyznać, już czwarty rok. Rozszerzyli swoją działalność o województwo
Bo, jakie? Całą Polskę!
Cała Polska, no to więc zapraszamy na stronę Fit Dieta, oczywiście.
Jeżeli chcecie wyglądać tak jak Tarzan, to zapraszamy.
A jak chcecie wyglądać jak Maniek, to nie jedzcie.
Nie, naprawdę, naprawdę uwierzcie, catering godny polecenia, bo sam miałem okazję próbować super jakości produkty i wszystko się tak naprawdę zgadzało, to co było napisane, także nic tylko zamawiać i próbować.
<laughs> Maniek, może ty otwórz swojego kebaba.
Kebab Maniek?
Kebab u Mańka?
Maniek kebab.
Maniek kebab. Mariusz już poszedł.
Najpierw pogadamy.
Maniek już do środka się ładuje, kurwa. <laughs> Maniek, ty blacharo.
Mamy to, co tygryski lubią najbardziej, czyli sportowe samochody. Tutaj chyba ta, <laughs> ten o jedzeniu, bo w prepie, bo w przygotowaniach, ale to jest chyba największy fan samochodów, nie?
Czyli pizzę, czyli pizzę. Tak, no ja tak? No tak, tak.
No tak. No tak.
No. Tak, ja.
No. Ja muszę mieć wygodny samochód, a on nie, on musi mieć szybki.
A ja lubię i wygodne, i takie, które zapieprzają.
<laughs> No powiem ci, że ten Dodge, tak?
Dodge, ale już
Dodge nie był wygodny, <laughs> tylko szybki.
nie, bo ty siedziałeś z tyłu, Marcin. A dlatego to jest, wiesz, samochód dwuosobowy, ale za kierownicą w tym fotelu na Alcantarze to było zajebiście, naprawdę.
Aha.
Się wygodnie bardzo.
Tak? Wygodnie?
No ja nawet teraz robiłem tym samochodem i
Okej. Bardzo, bardzo wygodny, cichy i ekonomiczny samochód.
cichy, ekonomiczny przede wszystkim, tak.
Bardzo.
Jak nas kiedyś przewiózł, to szkoda gadać, ale...
Jedyne 35 litrów na 100 kilometrów.
Ja pamiętam, jak was przywiozłem, a wy wszyscy z tyłu, Maniek, Maniek, spokojnie, spokojnie. Ja tylko lekko gaz wcisnąłem, bo i bokiem ich przewiozłem, no delikatnie, delikatnie.
Dobra, Maniek, to powiedz, który wybierasz.
Mercedesa mam, to teraz BMW bym sobie wybrał, tak, no.
BMW. To dawaj, wsiadamy i spróbujemy.
Ale miałem też BMW szóstkę kiedyś, to teraz przesiadłem się do Mercedesa i może kiedyś się przesiądę do BMW znowu. Może.
A, to już wiesz.
To już zależy, nie?
W twoim przypadku co się urodzi w główce, nie?
Taka M4 jest ok, ale bardziej mi leży M3 Competition w takim kolorze Tampa Bay Frozen, z kubełkami, z kierownicą, z karbonami.
Patrz, jak nie ma co robić w prepie, wiecie, ja wam powiem,
Tak.
Po oglądaniu...
często w prepie, często zakupy, nie?
Poczekaj.
Tak.
<laughs>
Jak człowiek nie może jeść, to rekompensuje swoje endorfiny, żeby wywołać szczęście zakupami. Znaczy w sensie, no, albo oglądanie, ja oglądam sobie różne, wiesz, buty na przykład na Nike, no kurwa, co drugi dzień kebaby,
Kebaby oglądasz.
No to już tam.
to kebaby to już druga sprawa, nie? To na cardio, to tylko na cardio.
Nie, ale tu wam powiem sam, że w prepie często, żeby zająć tą głowę, nie myśleć o jedzeniu, to się przegląda wszystko
Tak.
I
i przymierza ciuchy nowe,
Ale wiesz co, też powiem wam,
robi się
samochody.
ale jak miałem Hellcata i naprawdę miałem takie ciężkie okresy, zsiadałem sobie samochód, Taką adrenalinkę trochę poczuć, zestresować się, dobrze to robiło.
zakupy.
Hellcata już nie mam, bo sprzedałem.
Okej. Czyli co, dawaj.
Dobra, wsiadaj, Mario.
Przypasujemy się do tego BMW.
Ale co, odpalać jedziemy normalnie?
Tak, tak.
Ale gumę tutaj bokiem przelecę pomiędzy tymi.
Co?
MX w karbonie, tutaj środeczek, fajnie.
Powiem ci, jak widzę, miejsca trochę brakuje.
W środku karbonik, czyli nie ma biedy. Kierownica też z elementami karbonu.
Tylko?
Ja fan motoryzacji zwracam bardzo mocno na to uwagę.
Co? Co?
Dach też mamy w karbonie tutaj. Na zimnym dać mu?
Jedź, Mario, dawaj!
To teraz zobaczymy, czy ten wóz ogarnie całą ekipę Napalmu.
Mariusz,
Budda pakował ziemniaki do Touringa.
Dobra. 33. Co jest? Jest pakowny czy nie jest?
To my sprawdzimy, czy my wejdziemy.
<laughs>
No masa jest podobna.
Jedzie, kurwa, jaka Ameryka, to jest.
Tarzan?
podaj mi tą kurtkę na chwilę, daj tą kurtkę. Oczywiście każdy kierowca BMW musi mieć kurtkę, tutaj nie będę mówił jakiej firmy, bo nie chcę pletować, ale wiecie, przyciasne spodnie i taka kurteczka to jest podstawa do M4.
W M3 by było gorzej.
Dobra, Tarzan, wchodzisz do przodu czy do tyłu?
Co?
W M3 by było gorzej.
Ja idę do tyłu.
Nie, nie, dobra, no już nie.
Nie, no daj! Papier, kamień, nożyce.
Dobra, dawaj.
Trój?
Raz, dwa, trzy. Idziesz do tyłu.
Ale ty wiesz, tu masz...
Ja pierdolę.
Tarzan, ty byś tu głowy nie zmieścił.
Kawałek ruszę, podjedziemy, nie?
Nie, chyba nie, no.
A czemu? Chyba...
Ty kojarzysz, że jak ruszył skuterem na ludzi?
Ale ja kurwa, ja umiem jeździć raczej, nie?
No to dawaj go.
Ty, no Ameryka.
Mogę ruszyć do przodu?
Kurwa, panowie, ale to teraz pytanie, zmieściliśmy się?
Zmieściliśmy się i jedziemy stąd, no.
Ale czy fura pociągnie ten gabaryt kilogramów?
Jak nie masz prawa, ja... Dobra, dobra, ty weź się uspokój. Gdzie ty jedziesz, kurwa? Dobra, już, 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 już.
Dobra, jak ja mam teraz z tego wyjść, ty?
Wypada to.
Pomóżcie mi wyjść, ty!
Dobra, siedź tam, do rana.
<laughs>
Cześć,
Zmieściliśmy się, jak zobaczyliśmy, bo tak naprawdę co, grubo ponad pół tony, nie? Będzie. Będzie, będzie.
no, będzie, będzie.
Będzie pół tony, no.
Tarzan 80.
No tak, sobie tak, no, nie warto.
Ja 120, to
No ale samochód, zmieściliśmy się, dał, no
Ale czy ten samochód jest warty tej ceny?
jest wart takiej ceny, jakiej jesteś za niego zapłacić w stanie, no.
pewnie, że tak. Tak, dokładnie. Ale tak, zmieściliśmy się, Dał radę pojechać, czyli co?
Ruszył, więc...
Wypożyczamy i jedziemy na miasto.
Tak.
<laughs>
Mamy teraz od razu z kodem Tarzan promocję
Tak, z kodem
Właśnie,
10% taniej.
Tarzan macie...
jakieś kody rabatowe, współpracę, coś tutaj zaraz ogarniemy i będziemy lansować się po Warszawie.
Tak.
Montaż gazu gratis.
No. Dokładnie. Tak. Tarzan jak spanikował. Nie jedź, nie jedź, nie jedź. O Jezu, myślał, a co ty myślisz, że ja ruszę, kurwa?
No bo ty nie wiedziałeś, co do przodu, co do tyłu, ty. Tak jak Jurek mówił, był taki program, co na skuterze wjechał na telewizję.
No ale dobra, nie porównuj do zjeba, który nie umie jeździć, ja tutaj umiem jeździć samochodem, stary.
No. Jak tu jest R? Jak tu jest R?
Ja tutaj mógł jeszcze, kurwa, gumę zjarać, żeby mi pozwolił.
No.
R, czyli rozum.
Widzicie panowie? Jeden i drugi na prepie i już im palma odbija, dobra.
Ja chcę, on się boi.
Bitches out here mad, told him assalamu alaikum. Who that bitch 5'5", she don't even need no makeup. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get you right. What you wanna do? Tell me what you like.
Kolejna edycja targów FIWE za nami. To tak jak gdzieś tam wcześniej wspomnieliśmy, nie błyszczy, ale tak, dokładnie, naprawdę jakieś atrakcje są dla każdego, bo i trochę sportów walki, troszkę sprzętu siłowego, troszkę Ninja Warrior, gdzie Jurek mnie generalnie, że tak powiem, zaimponował.
Ale coś wyciągnęliśmy z tego. Wygrał. Wygrał to.
<laughs> No i wiadomo, nasze stoiska Fitness Authority są zawsze, zawsze pełno ludzi, super,
Fitness Authority zawsze opanowuje stanowisko.
tak, super ceny, więc tych suplementów wszyscy kupują od groma. Cóż tu dużo gadać, no mamy nadzieję, że kolejna edycja przed nami.
Jeżeli będzie kolejna edycja, to Was zapraszamy. Obserwujcie nasze social media Fitness Authority, oczywiście kanał na YouTubie. No i co, czekajcie na kolejne materiały. Tymczasem żegnamy się z Wami. Gang dojebańców! <laughs>
Do zobaczenia!